Cześć, witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Tak jak wam obiecałem w poprzednim odcinku, to dzisiaj wam pokażę kurczaki. Już takie trochę wyrośnięte kurczaki. Mam je w domu w kotłowni, więc tam co teraz przejdziemy, tylko tutaj widzę, że już kury mnie osaczyły, bo widziały, że do nich żem z czymś przyszedł. Mam serek i rukolkę, bo zostało. Ło, zobaczcie. No wiadomo, że się na ser rzucą. <laughs> No, rukole nie ruszyły w ogóle, zobaczcie, tu macie rukole jeszcze. Tutaj. O, już więcej nic nie wyleci. No już tu nie mam nic, zobacz, no nic nie mam już. No. Także dostały swoje, muszę oczko tutaj też ogarnąć. Bo ciężko to wygląda, widzę. Tu nie patrzcie na ten bałagan, bo jak wiecie, sprzątałem jakiś czas temu królikom i kurom. I no, nie miałem kiedy tego zgrabić, pracowałem w weekend. A i tak nie było zbyt sucho, żeby to zgrabić, a nie chcę też całego błota targać za sobą. Więc myślę, że jutro, a jak nie jutro, to ewentualnie w tygodniu jakoś to tu ogarnę. Będzie to tu wyglądało, bo ma być właśnie ładna pogoda już teraz przez najbliższe dni. A mianowicie właśnie w dzień, ale połkła, ło. A mianowicie właśnie w dzień słoneczny, tak jak dzisiaj. Nie jest zbyt ciepło. Zobaczmy, ile w cieniu stopni jest. No, 6 widać. O, widać 6 stopni w cieniu. Więc na słońcu będzie, myślę, że może z 15, nawet może nie. To jest taki delikatny właśnie wiaterek, ale przyjemnie. Nie jest jakoś najgorzej. Bywało gorzej. Chociaż są wieczory zimne i noce. No i też poranki. <laughs> Jest tak minus 7, minus 5 stopni. Tak się wszystko waha. Więc no, tak to właśnie wygląda, moi drodzy. Dobra, to co, ja tu nie przedłużam, lecimy do kurczaków, co nie? No, lecimy. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już tutaj u kurczaczków. Trochę to może być słabo widać, ponieważ no akurat dzisiaj mi się przepaliła kwoka jeszcze, co była tutaj do góry u tych liliputów, bo tu właśnie są same liliputy. Szczerze nawet nie wiem, <coughs> ile tutaj jest dokładnie sztuk. Sorki za szumy w tle, ale to jest dmuchawa, jak wiecie, kurczaki mam w kotłowni. Może wam otworzę, żeby nie było tak za krat. O, tak może będzie lepiej.
Tu będę musiał już też im jutro albo pojutrze posprzątać, bo już trochę nawróciłem dziady. To tu są same, moi drodzy, liliputy. Kogutów tutaj jest, naprawdę nie wiem, nie liczyłem tego, ile ich tu dokładnie jest. Nie wiem, z 4, 5 tu będzie. Ogólnie osobników tutaj będzie, nie wiem, też naprawdę nie liczyłem. Może od góry je policzę. 2, 3, 4, 5. No około 15, więc 5 kogucików, 10 kurek około tutaj na pewno jest. No widać, są białe, czarne, takie kuropatwiane, właśnie taki fajny kogucik. Nakrapiany będzie, ten właśnie też fajny, kolorowy jest. O, żeby was nie skłamać, to one mają, no, 6 tygodni prawie. I tu już są ładne, jeszcze myślę, że z 3-4 tygodnie i pójdą już na dwór. Zobaczymy, jak nam na to pozwoli pogoda oczywiście, bo to wszystko zależy od pogody. No one są płochliwe, no bo ja z nimi tutaj zbytnio czasu nie spędzam, tylko wiadomo, sprzątanie, <coughs> danie jeść, pić i tyle. Ja nie mam czasu, żeby tutaj <laughs> jeszcze je głaskać. No. Ale nieraz tutaj właśnie przyjdę na jakieś tam 4-5 minut, przechodząc, to na nie tutaj wlecę i spojrzę sobie. Więc tak to one to wyglądają, moi drodzy. Ta czarna kurka jest fajna. Taka zacna widać. No. Tu mamy liliputy same, a niżej mamy właśnie nioski. Ja bym to właśnie bardziej pod nioski podpisał. Ale zaraz do nich sobie przejdziemy, moi drodzy. A te tu świrują. O, tu mają wodę, tu mają karmę jeszcze. O, ja daję właśnie karmę Piasta. Do wody daję zakwaszacz. Fajnej właśnie też marki. Właśnie mogliście też na filmikach widzieć tę markę. No. <coughs> Myślę, że coś na sprzedaż z tego będzie na pewno, bo ja sobie wszystkiego nie zostawię. A liliputy są bardzo fajnymi kwokami, z tego co wiem. I też się właśnie mogłem tutaj z innych doświadczeń na tym przekonać. Nie wiem, czy będzie mnie dobrze słychać. Mam chore gardło. Tu muchawa w piecu chodzi. Ach, no nie wesoło. <laughs> Dobrze, moi drodzy, przechodzimy już do tych tutaj kurczaczków poniżej. No tylko muszę tutaj tą klatkę trochę przesunąć, żeby tak jakby tam wszystko właśnie dobrze widzieli. Przechodzimy. Dobra, jesteśmy już tutaj u tych niżej. Tu mi przeszkadza trytytka. Też się boję, bo przesuwałem przed chwilą właśnie tą górną klatkę.
No, ale zaraz tutaj się powinny pokazać. No moi drodzy, tutaj też są, jak widzicie, fajne kolorki. Dużo grzebyków, na to wskazuje duża ilość kogutów. <laughs> No, więc tutaj właśnie nie mają wody nic, bo właśnie wyciągają, bo właśnie chcę im, muszę właśnie po wodę iść, jeszcze im karmę nasypać, więc zaraz tutaj im dam. Ale zobaczcie, tutaj są właśnie fajne tutaj kolorki tych kogucików. Tu ogólnie miałem zamówione jajka kury zagrodówki i nakrapianych. Takie coś w stylu szwedzkich, żeby wam to tak bardziej ukazać, to właśnie coś tak właśnie w typie barwy szwedzkiej, ale to nie były właśnie takie, poczekajcie chwilkę, ale to nie były właśnie takie w typowej właśnie rasowej rasie no szwedzkiej, tak to nazwijmy. Tylko chodzi właśnie takie właśnie o barwę kwiata szwedzkiego, chociaż trochę też to odbiega, bo to tam nie wzorujmy się też tą barwą, tylko tak wam mówię, żebyście wiedzieli, do czego to porównać. No i właśnie takie jak te właśnie osobniki są te właśnie będzie od moich kurka zielonóżka. No. Ten też będzie od moich. Ten jest właśnie od tych kurek nakrapianych, których wziąłem jajeczka. Tam są chyba dwie zagrodóweczki, bo też właśnie zagrodówki miałem. Bardzo mało kurek, wam powiem, jest. Tu jest nakrapiana fajna kurka. Ta. No tutaj nie wiem, to chyba będzie po moim miksie. To. No nie wiem, zobaczymy, co z tego wyrośnie. Dużo właśnie białych jest. Sądzę, że te białe to są po tych moich kurach. Im też to muszę posprzątać. Dzisiaj im trochę sypnąłem dezynfekcji. Ale no. Jakoś maluchy tutaj rosną. One są też w takim samym wieku jak te wyżej. Też to chyba ich jest około, nie wiem, 13, 14. Musiałem naprawdę dokładnie wszystko policzyć podczas sprzątania, no bo tak nie jestem w stanie tego, o, się wszystkie uciszyły, tego policzyć. <laughs> Nie wiem, czy ten jeszcze nie jest Liliput. No. Ty jeszcze tu się jakoś zawieruszyłeś mi. Tak. Ty jeszcze jesteś Liliputem. Ciebie muszę wyciągnąć. Nie zauważyłem naprawdę. No, bo to reszta chyba już nic nie jest z Liliputa. Nie wiem, czy ta jeszcze biała czasem nie jest. Ta właśnie, o. Kurczę, nie wiem. Zobaczymy, dobra. Mają czas. Ale ta jest chyba Liliput, tak, no. Ta będzie właśnie Liliputem. No. Więc tak to właśnie wygląda. Nie nagrałem wam odcinka wcześniej, jak wiecie, nie było czasu. Ale przypominam właśnie wam o tej pomocy, którą powiedziałem w poprzednim filmie. Serdecznie was do niej zapraszam.
No i co? Widzimy się zaraz z powrotem w hodowli na dworze. Do zobaczenia. Dobrze, ja już jestem od kurczaków. Widzieliście wszystko, jak to ładnie wygląda. A wy co? Ja też jestem właśnie świeżo po szkole dopiero, więc tu muszę im też trochę poogarniać. Tu widzę, że nie mają sianka, nie mają czystej wody. Więc tak gdzie niegdzie właśnie muszę poogarniać. Taki obchód po szkole popołudniowy. To już jest taki właśnie obchód popołudniowo-wieczorny, bo jak do szkoły chodzę, to tylko idę do nich tutaj rano przed 7, ogarniam i ogarniam i ten. I później dopiero przychodzę właśnie do nich po szkole, tak 15, 16. I tyle mnie widzą. I tyle też ja właśnie je widzę. No. Więc tak to wszystko by tu wyglądało, moi drodzy. Zbierzemy sobie może jeszcze jajeczka, bo też nie wiem, ile jest dokładnie tych jajeczek. A teraz się tu ładnie kurki niosą, bo tak średnio jest około 8 jajeczek dziennie. Też chyba nie pokazywałem wam, nie wiem, czy dzisiaj zniesie. O, zniosło się już. Mamy kolorowe jajeczka tutaj w bandzie. No już idzie dewotka. Co ja tu będę robił? Będę kradł im dzieci. No, dobrze, moi drodzy, mamy tak. Jedno. O, tu mamy, zobaczcie, niebieskie i zielone. Zobaczcie sobie. Prawdopodobnie to niebieskie jest od Araukany, a to jest od po prostu Legbara. Może kamera wam tego tak nie odda, tego odcienia, ale jest naprawdę widoczna dobrze różnica. Nie wiem, może na słońcu, o, chyba widać, co nie, że jest bardziej to zielone. O, mamy już 6 jajeczek. O, dyszka ładnie dzisiaj. A nie, przepraszam, chyba to kłamałem. Bo mi się Legbar nie niesie, to mi się niesie Green Shield. Green Shield mi się niesie. Te właśnie. Zielony Green Shield, a te to chyba Araukana mi niesie, ta mini, co mam. To bo Legbar chyba się nie niesie. Dzień dobry. Dzień dobry, tu jajeczka wziąłem, mogę? Takie jajeczka wziąłem. Dobrze? Nie, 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 bo ja wiem, że ty lubisz jajeczka dziobać. Tak, tak, w gnieździe nie podziobiesz, ale jak wyciągnę, to ty dziobiesz. Jesteś taka wredna, no. Do ciebie właśnie mówię. Bierz przykład z koleżanki z tej z boku. Jaka jest grzeczna. Idź już. Bo mi tylko to przeszkadzasz. No. Ach, te kurczę. Ich humorki.
O, kontrola. Gdzie są moje jajka? <laughs> No dzisiaj akurat żadnego jajka nam nie zniosła. <laughs> Ona nosi brązowe, jak to Marans. No, jeszcze na obiadku się załapiemy. <laughs> No proszę. O, kurczę, nie wie, czy może jeść. Zobacz, jak twoje siostrzyczki jedzą, a ty co, nie zjesz? A może pani Lochman się skusi? Zapraszam. O. A tu mamy jednego właśnie Green Shielda, tu jest drugi Green Shield, a tu idzie trzeci Green Shield. No, a te dwa koguty się nie mogą zbyt dogadać Wyandoty miniaturowej. Jakoś takie mają między sobą sprzeczki. Bo to młode i to głupie. O kurczę. O, przyszła ta wredna, maransowa pani. Dobra, tu wam macie, jedzcie sobie. Nie mam czasu, żeby wy to kurde byście jadły po ziarenku, po ziarenku. Ziarenków 1000, to by człowiek siedział 15 minut z wami. A w cieniu za ciepło nie jest, moje drogie damy. No, tu jest fajna kurka. Przyjemna. Lubi takie towarzystwo człowieka. To jest też taka terenia fajna. <laughs> Nie Tereska? O, ta właśnie pani Araukana. Dobrze, moi drodzy, dzisiaj taki odcinek bardziej z kur. Mam nadzieję, że pamiętacie jeszcze o pomocy, którą niesiemy na naszą wschodnią granicę, bądź za wschodnią granicę. Więc kto chce i może, to położę. W tym odcinku byłoby to już na tyle. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i trzymajcie się do następnego. Cześć!